Zdecydowana większość mężczyzn lgnie do kobiet tak, jak ćma lgnie do światła księżyca. Niestety, metafora ta ma ciemniejszy wymiar. Tak jak ćmy mylą płomień świecy z księżycem i giną w ogniu, tak samo mężczyźni mylą relacje z kobietami z obietnicą nirwany. Wydaje im się, że odnajdują szczęście, spokój i spełnienie, a w rzeczywistości często kończy się to bólem i destrukcją. Największym błędem mężczyzn jest to, że nie rozumieją, iż kobiety nie rozumieją mężczyzn. Kobiety postrzegają mężczyzn przez pryzmat własnego, wyidealizowanego obrazu kobiecości. Mają w głowie wzorzec idealnej kobiety i same cierpią, gdy do niego nie dorastają. Stąd ich wewnętrzne konflikty, frustracje, terapie i leki. Jednak ten sam wzorzec przykładany jest także do mężczyzn. Gdy zachowanie mężczyzny nie odpowiada temu ideałowi, a zazwyczaj nie odpowiada, kobieta początkowo obwinia siebie, może nie zasługuje na lepsze traktowanie. Z czasem jednak przestawia myślenie. To nie ja jestem winna, tylko on jest niewystarczający. I tak rodzi się kobiece poczucie, że mężczyzna jest kimś podludzkim, kimś gorszym, nieudaną kobietą pokrytą włosami. Mężczyzna, wchodząc w relację, przede wszystkim szuka spokoju, domu jako sanktuarium, miejsca odpoczynku. Tymczasem zamiast spokoju kobiety przynoszą chaos, napięcia i niekończące się spory. Dla mężczyzn konflikty oznaczają ryzyko eskalacji, dlatego z natury wolą rozwiązywać problemy, szukać rozwiązań. Kobiety natomiast często traktują różnice zdań jako okazję do kłótni, domagając się potwierdzenia ich punktu widzenia. Brak zgody odbierają jako brak miłości, głupotę lub złą wolę partnera. Mężczyzna oczekuje także partnerstwa, przyjaźni, lojalności, wzajemnego szacunku i wsparcia. Tego wszystkiego doświadcza w relacjach z innymi mężczyznami, więc naturalnie zakłada, że w związku będzie podobnie. Niestety kobiety często nie wnoszą do relacji ani lojalności, ani bezwarunkowej życzliwości. Okazują dobroć jedynie warunkowo, zależnie od tego, jak mężczyzna się zachowuje, podobnie jak właściciel nagradzający psa smakołykiem. Kolejną iluzją mężczyzn jest przekonanie, że kobieta da im duchową lub intelektualną głębię. Wielu mężczyzn wierzy, że relacja uczyni ich lepszymi, mądrzejszymi, bardziej świadomymi. Tymczasem jeśli stają się lepsi, to raczej dlatego, że zmuszeni są wykształcić w sobie ogrom cierpliwości i samokontroli, by nie wybuchnąć i nie odejść. Kobiety nie mają żadnego sekretnego wglądu w naturę rzeczy. Uczą mężczyzn raczej wytrzymałości na frustrację niż mądrości. Najważniejszym jednak elementem związku dla mężczyzny jest intymność fizyczna. To przez seks buduje on więź emocjonalną, duchową i psychiczną z kobietą. Każdy akt odświeża i wzmacnia to połączenie. Kobieta patrzy na seks inaczej, jako na narzędzie przyciągania i utrzymywania mężczyzny, a nie na sposób budowania więzi. Dlatego mężczyzna powinien pamiętać o metaforze ćmy i ognia. To, co wydaje się księżycem prowadzącym ku szczęściu, bardzo często okazuje się płomieniem, który spali go do cna. Relacja z kobietą może dawać przyjemność, radość, namiętność, ale zawsze trzeba zachować racjonalny łącznik. Jedna część serca może być w związku, ale druga, w umyśle, musi zachować trzeźwość. Bo jeśli mężczyzna całkowicie zatraci się w kobiecym świecie, zacznie żyć dla jej aprobaty, przekroczy swoje granice i przestanie być sobą, to nieuchronnie straci jej szacunek i w końcu zostanie odrzucony. Związek można traktować jak wakacje, można się nim cieszyć, doświadczać intensywnie, ale zawsze pamiętać, że domem jest własny rozum i autonomia. To do nich trzeba wracać, aby nie zatracić się w iluzji.